Czołem. W tym filmie pokażę, jak wykorzystaniem krzesiwa rozpalić ognisko z wykorzystaniem kory brzozowej. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od tego, że będziemy potrzebować kory z brzozy. Ale szkoda żywych drzew, skoro zaraz obok mamy takie służki. Już martwe drzewa. Zaczynamy od nacięcia kory wzdłuż. Następnie podważamy od dołu nożem i odrywamy cały płat. Warto przyuważyć, żeby nie zebrać razem z korą zewnętrzną warstwy łyka, gdyż łyko w ogóle nie chce się palić. Poza tym utrudnia mechacenie tej zewnętrznej warstwy, co może skutkować falstartem. Warto się upewnić, że nie weźmiemy ze sobą łyka. Kolejnym elementem będzie zbieranie patyków. Można używać różnych gatunków, natomiast ja osobiście polecam świerk. Po pierwsze, dlatego, że zawsze znajdziemy tam jakieś gałązki drobne, a po drugie, jego charakterystyczna budowa w kształcie takiej parasolki sprawia, że nawet po ciężkim deszczu zawsze znajdziemy suche patyki. Nie zamokną, bo chroni je inne zielone jeszcze gałązki. Dobra. Następnym elementem jest przygotowanie sobie patyków, segregacja ich. Dzielimy je na patyki grubości zapałek, grubości długopisów i grubości markerów. Co do samej kory, jest kilka sposobów, ja pokażę jeden z nich. Dzielę sobie płat na większy i mniejszy kawałek. Większy biorę do ręki, kładę sobie albo na coś twardego, no jak akurat nie mam, to na kolano. Chwytam długopis jak długopis nóż i przechodzę do mechacenia. Robię wiórek. Takimi oto ruchami wzdłuż włókien robię taki jakby pędzel. Przerywam po kolei wszystkie warstwy, aż przebije się przez całą korę. No i powstaje mi właśnie taki pędzel. Następnie końcówkę rozrywam, żeby się ta kora później nie zawijała. Na drugim kawałku co najwyżej te końcówki tak rozrywam, żeby łatwiej się podchwycił. Ten kawałek posłuży mi jako taki manipulator. Ta metoda mechacenia kory jest o tyle lepsza, że nic mi stąd nie odpadnie. Mogę nawet sobie poruszać, nic tu nie odpada, jak przy klasycznej metodzie rozdrapywania tego w taki sposób. Poza tym przez to kora nie będzie się zawijać. No dobra, mamy wszystko przygotowane. Myślę, że można przejść do rozpalania. Kładziemy korę, przyciskamy krzesiwem i rozpalamy w taki sposób. Natomiast można użyć jeszcze innej metody, bez dotykania, bez wbijania krzesiwa w ziemię. Wtedy, jeżeli mamy miękki grunt, łatwo nam się będzie zapadać i będzie nam ciężej odpalić. Dlatego można, trzymając krzesiwo w powietrzu, po prostu przyłożyć nóż i krzesiwo pociągać do góry, pomagając się dwoma rękami. Więc przechodzimy do rozpalania.
Więc takim sposobem odpalamy, dajemy mu tlen, żeby ten ogień miał cały czas co jeść. No też trzeba dać mu trochę czasu. To się powinno w miarę szybko zrobić. Cały czas manipulujemy góra-dół, żeby podamy, zawijamy te dwa kawałki. Jakoś trzeba to ułożyć, tak żeby też go nie zadusić, tego ognia. I po kolei, jak to się rozpala, dokładamy znowu patyki. Zaczynamy od zapałek. Dajemy na górę, to tam się samo już będzie w swoim zakresie palić. Następnie zapałki. Taki jakby krzyżyk układamy, żeby to wszystko miało co jeść. Dam mu trochę czasu. Już ogień zaczyna się przebijać. No i na koniec markery. Już tak sobie poukładam po bokach. Mogę sobie na to pozwolić. Jak widać, warunki sprzyjają. Łatwo wszystko się chyta. Bez falstartu. Takim oto sposobem rozpaliliśmy to ognisko. Myślę, że wszystko zostało dobrze wyjaśnione. W zasadzie to było na tyle.